Dzień dobry z Florydy, słonecznej i różnorodnej, na przykład pod kątem atrakcji. Tyle tylko, że niektóre, jak się okazuje, mocno rozczarowują i dzisiaj odrobinę mniej słodko, choć mowa będzie o miejscu pożądanym, najbardziej przez najmłodszych, którzy ze względu na wiek domagają się wszystkiego, co najlepsze, ale nie partycypują w kosztach. Jedno z miast Florydy znalazło się na szczycie największych rozczarowań na świecie. Istnieje takie pojęcie jak syndrom paryski. Jest to stan psychiczny, którego doświadczają odwiedzający Paryż we Francji, którzy wyjeżdżają rozczarowani, gdy rzeczywistość nie odpowiada oczekiwaniom. Jedna z firm przeanalizowała dane z ponad 826 tysięcy recenzji TripAdvisor na temat 100 najczęściej odwiedzanych miejsc na świecie, aby dowiedzieć się, które z nich charakteryzowało się najwyższym poziomem rozczarowania turystów. I co? I bezkonkurencyjne okazało się Orlando. Pierwszą trójkę uzupełniają Dżakarta i Pattaya. Dlaczego turyści uważają Orlando za rozczarowujące? Bo są kolejki, jest niemiło, no i drogo. Drożej niż było, bo na niektóre atrakcje podniesiono ceny. Niedawne badanie wykazało, że prawie 18% osób odwiedzających Disney World zadłuża się, aby to zrobić. Autorzy innego badania obliczyli, że pięciodniowe wakacje z Disneyem dla czteroosobowej rodziny, jeśli weźmie się pod uwagę przelot, transport, zakwaterowanie i wyżywienie, będą kosztować w 2023 roku, uwaga, 6320 dolarów. Do tego czas oczekiwania na przejażdżki, które w rzeczywistości są przejażdżkami z nazwy, bo wszystko odbywa się w symulatorze, woda za prawie 4 dolary i mało przyjazny personel. No i wszystko jasne. No ale tutaj muszę przyznać, to moje zdanie, że te skargi są no dziwne, delikatnie mówiąc, bo o symulatorach, podobnie jak innych atrakcjach, można przeczytać na stronie Disneya, że w miejscu odwiedzanym przez cały świat będą kolejki, no to raczej sprawa oczywista, tak samo jak to, że na miejscu nikt niczego nie będzie rozdawać za darmo. Z jednej strony można zrozumieć kogoś, kto uważa, że jak się płaci takie pieniądze za atrakcję, to woda powinna być wliczona w cenę wejściówki. No ale po drugiej stronie są ci, którzy twierdzą, że skoro ktoś wydaje tak duże pieniądze, no to nie powinien rozpaczać, że woda kosztuje 3 dolary 75 centów. Czy to badanie i zestawienie obejmujące miasta, które rozczarowały, należy brać sobie do serca? Raczej nie. Na pewno należy przeczytać, wziąć pod uwagę i pamiętać, że w internecie opinie najczęściej wystawiają niezadowoleni, a tych drugich ze wspaniałymi wrażeniami i wspomnieniami jest zdecydowanie więcej. Z Florydy Paweł Kuliński, Słoneczne Radio.
Twoje słoneczne radio.
Słoneczneradio.com.